No.
To, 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 te chromy na gorąco to dziadostwo.
No po samym...
Te stare dwudziestoletnie, co były, co robili w fabryce, to kurwa do dziś są eleganckie, nie?
Po samych kołach. No ale tu po... Po tym nawet jak widać, nie?
No, nawet tu widać, że ten już tutaj bierze, nie?
Są chromy?
Wszystko poszło, nie?
Tak.
Chrom?
No, no, no. Ale te na przykład nakrętki fajnie są zrobione.
Gdzie?
Tony kurzu.
Tylko nakrętki się.
Coś tam się przelewa.
Eee, może buchnie, no jak.
Ciekawe, ile ma lat ten kurz.
To jest, wiesz, to wszystko.
Nie wiem, czy w ogóle jest iskra. Czy na biegu jest?
Trzeba najpierw wyczyścić.
Nie wiem w ogóle, czy iskra jest.
A to wtedy... A to ma dynamo, czy co?
To ma normalnie ten yy, iskrownik, ale to jest, wiesz, to jest...
Magnet? Magnet?
Wiesz, ogólnie jest taka sytuacja, że nie, nie ten.
Zostaw.
Jak taki sprzęt długo stoi, to nie zawsze on odpali, bo to jednak może być nawet zaśniedziały ten yy, przerywacz.
Ciekawe, czy motorynka by odpaliła.
Nie, to myślę, że to by nic nie odpaliło. Nie, Arek?
Co?
No to może być nawet śnieć na tym, na, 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 na przerywaczu i będziesz kopał, kopał i nigdy nie, nie odpalisz, nie?
No, no. No. Nie, nie wiem, nie mam tu.
To nieraz jest tak, że trzeba po prostu podejść do tego, podejść normalnie do tego, wiesz, w inny sposób, że...
Nie mam tutaj klucza tego. Nie, to, to długo już stał, nie? To nawet, nawet iskry może nie być.
A,
Nie mam tu kluczyka.
no właśnie. Te gumy, patrz jak tutaj, o, widzisz.
Nie mam kluczyka.
Guma sama się, kurwa, roztopiła. To jest tylko próba, nie?
Ale też nie wiem, czy paliwo tu w tym nie jest
A ciężko się tak kopie?
Nie, ale krótko.
takie. Coś tam leci, ale nie wiem, czy takie zaolejone.
Romet. Ogar dwieście.
O, tu jest duże koło.
A czemu ten? Tak ogary są tak... Yy, ten. Więcej jest tych ogarów niż motorynki komarów.
No ale widzisz, tutaj guma w ogóle nie używana i sama, sama sparciała, no.
No sama sparciała.
Tak samo tutaj.
No.
Mimo, mimo że stało.
No to, to te gumy są nowoczesne, nie?
No, widzisz. No.
Nowożytne.
Dotkniesz się, sama rozpada.
No. A te gumy sprzed dwudziestu lat?
No.
Zostaw to. Przemek, to ma dwadzieścia lat.
O, patrz. Chciał żachnąć.
No. Patrz, dymi się! Dymi się!
Ano?
Jakby pchnął, to by poszedł.
Patrz, tu się dymi.
Patrz, prawie łapie. O kurde. Proszę Państwa, to jest coś niesamowitego. Musisz pchnąć, Arek, on nie pójdzie.
On tak zawsze się odpala. Tak.
Ale już on jest, wiesz, yy,
Oj.
zastany, nie?
Teraz go zalejesz, patrz. Jakbyś mu... O!
Ej.
Nie wiem, czy w ogóle...
Czy gaz działa, co?
Czy gaz działa, no.
A weź... Jest, działa, normalnie. Jak...
Widać tam?
No, a weź do góry daj. No, działa, patrz.
A wyjść po...
Elegancko.
Po... Spróbuj popchnąć.
Daj mu trochę mniej gazu. I teraz spróbuj. Do połowy dać mu. O tak.
Się zmęczyłem już. Ale tak za...
Według mnie jakby gość pchnął, to by zapalił.
No, zaskakiwać tak zaskakuje, nie?
No, tylko że on musi mieć uderzenie, nie?
Chyba do przodu. No.
Daję.
Od boku sobie tu. Bo tak będziesz sobie piętą chyba zahaczał.
Od boku, Mati, od przodu. O tak, nie tak. O tak.
No.
Daj spróbować.
Wszystko się przeskłada. Czekaj, ja spróbuję tak.
Tak nie, bo masz hamulec pod spodem. Co ten pies tam?
Nie wiem, dławi się.
Się zadławił?
<laughs> Nie, jest ciężko.
Daj spróbować.
Trzeba idealnie celować, żeby ten...
Aha.
O, Janek już całkiem uderzenie ma w nogach, że ho, ho.
Zalejesz, Przemek.
Nie, zalejesz go. Mówię ci, musi jeden wsiąść i dwóch będzie pchało i odpali. Stary komarowiec wam dobrze mówi.
No jeszcze widać.
To ja go odpalę.
Co tam widać? A te twoje inicjały, nie?
No już le, no, le, ledwo widać.
No nie widzę.
Zapchamy?
Ręcznie robione.
Patrz, jak to odchodzi wszystko, nie?
No.
Cała pokrywa, co była ta, nie?
Promowane, nie?
Chromowana, nie?
Ja chcę kupić.
No to już całe to
Co?
Nie wiem.
się zrywa już nawet.
Szkoda, bo to tak, wiesz, tyle poszło wszystkiego, a to, nie?
No.
A drogi jest ten chrom?
No ale co, że drogi?
No.
Jakby nawet były drogi, ale żeby było to dobrze, a nie parę lat i, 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 i dupa, nie?
No. No ale to właśnie współczesna produkcja, nie?
A z którego roku jest to?
No, chrom współczesna produkcja to jest ten na gorąco robiony, a nie ten, co był kiedyś galwanicznie, pewnie wiesz.
A nie pchać?
Jest ci tam to połowa.
O, zaraz ryknie.
Nie, już, już mi się nada zmęczyła.
No, noga cię boli.
Ale coś tam perk, perk
Masz szmatę? To przetrzemy tą tą. Młodego posią- posiądzimy, kurna, zaraz będzie jechał.
No ale trzeba właśnie popchnąć.
No to tak, tylko żebyś... Poczekaj, poczekaj, Mati, poczekaj.
On tak nie odpali.
Kto będzie siedział?
Jak nie odpali? Co nie odpali?
Trzeba popchnąć.
I jak kto będzie siedział?
Czekaj, trochę bardziej
A to ma dwa biegi?
Trzy.
Trzy? Ile to jechało na godzinę?
No. pięćdziesiąt ma jechać. czterdzieści pięć według, według tamtego, nie?
To dużo.
To wszystkie te dwu, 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 te wszystkie komarki mają właśnie tyle jeździć, ale to według przepisów polskich, nie?
A jak się, jak tu się tam, jakie są ten?
Jedynka jest chyba na dół i dwa razy do góry to masz te e, biegi. Ja to kiedyś tam
Tu? A tu?
Dwa.
jedynka na dół, dwójka w motorynce do góry, nie?
To ja myślałem, że odwrotnie jest. Że do góry jest jeden.
Te siedzenie też, nie? Robiłeś, nie?
Aha.
Wszystko.
Obszywane.
Obszywane było.
No to w sumie najlepiej siedzenie jest ten.
No ale dobrze, tu myszy nie weszły, nie zrobiły ci, wiesz czego, nie?
No to... Bo to, na, bo to nasze polskie szwaczki robiły.
No, to co połów, bo jakby tu mysza wlazła, to by tu
Nie, w,
Ona, ona nim też
tylko wióry.
w, w Kobylicy obszywali mi.
rządzi. A tam
Tak?
No.
No to elegancko.
on tak...
On myśli, że on będzie rządził nią, a on
Ej, on tak nie.
Zobacz, jak się życie zmienia, nie? Kiedyś się bawiło człowiek w takie coś, nie?
No,
A teraz po tylu latach
się stoi tak.
stoi, ale to są inne priorytety życiowe, nie?
no w sumie no, taka prawda, że siedzenie w najlepszym stanie. <laughs>
Nie, rama też jest fajna, te malowanie jest eleganckie, nie?
No, jakby się wyczyściło, bo zakurzone jest, nie?
Tylko jest zakurzony, bo jakby poszedł na myjcie normalnie wszystko, by to wszystko wymył, to by było, wiesz, całkiem inaczej, nie?
Nie, bo te, patrzę, te amory też, amory też źle jakoś nie wyglądają.
Bo to są pewnie stare jeszcze, nie? Te oryginał.
Ja się nie, nie pamiętam, czy ten.
Chyba stare mi się wydaje. Ciu!
Ta, ta, ta pokrywa, no w miarę ładnie, no gdzieś tam odpada, nie?
Ta pokrywa jest też, patrz, ale już ją tu, nie? Tu odpada, nie? Ale pokrywa jest elegancka, nie?
No w sumie na lakierze tam nie widać jakichś tych, żeby powychodziło.
Nie, lakier jest ten. To też jest blacha jeszcze stara, nie? Ta blacha córa nie rdzewieje.
Jak to szło?
Chyba jedynka na dół, a dwójka do góry, nie?
No, właśnie też tak mi się wydaje. No to sprzęgło nie działało chyba, z tego co pamiętam.
Nie działało?
Aha. A lustro ma? Czy to?
Teraz jest na biegu. To musisz teraz dać chyba do, do góry.
Nie, ale to nie idzie. Ale coś nie chce ten. Czekaj. Czekaj, ten.
A że na dół spadło.
O, teraz skoczyło. Nie. Coś niestety skoczyć.
A wyjść do góry. O tak.
Właśnie biegi nie chcą wchodzić w ogóle.
Nie chcą? Jedynka.
Czekaj.
Dwójka i trójka chyba jest na dół.
Asystent.
Nie słucham, można?
Utrzymaj sprzęgło, nie? Jak będziesz ten, nie?
Weź ten, weź wciśnij, bo
Ciśnij sprzęgło.
właśnie tak. Nie wiem, czy tam jest olej w tej skrzyni. Pójść.
Nie, nie ma jeszcze nic.
Coś ciężko chodzą.
To teraz jest. Naciśnij sprzęgło.
Wciśnij.
Pchaj przemo. I puść.
No pójdź.
Gazu.
Daj gazu.
Nie odpali.
Nie, nie.
Nie odpali, niestety.
No.
Już by odpalił, gdyby miał odpalić.
No.
Popchajcie mnie.
Coś jest nie ten, nie? Nie teges. Będą pchać teraz. Ja pamiętam, co ja się napchałem komarków za dziecka.
No nawet nie fyrknął.
Nawet nie pyrknął. Już lepiej było na, na tego, nie?
Na kopniaka, nie?
Na kopniaka.
Może prędzej tamten drugi zielony by odpalił.
Albo motorynka.
Nawet nie pyrknął, panowie. Łapał, łapał, ale się...
Nie złapał.
Kurde. Nie załapał się. Zalana świeca.
Ręka by dała radę.
To?
Podnieść ją.
Z tym chyba paliwa nie ma.
Ten też pewnie nie odpali. Katarynka.
Opary.
Opary.
Gdzie to są?
Nie chcę z tyłu się coś kręcić.
Na, na biegu masz.
Jedynka jest na dół, dwójka do góry.
Okej. Teraz chyba.
To teraz ja siedzę. Teraz ja siedzę.
Jedynka jest do góry.
Nie, jedynka jest na dół, dwójka do góry.
Dwójka jest. Jak jest ten?
A luz po środku, o tak.
Jak jest dwójka?
To ja.
Do góry.
Do góry.
Ale mało.
Patrz, pasuje tobie.
Obi, odejdź.
No, na, na sam raz.
John, tobie pasuje normalnie. Jakby to było dla ciebie zrobione.
Ej, odejdź.
<laughs>
Odejdź. Przemek.
A pokaż, Przemek, jak ja wyglądam na tym.
Ja jadę stąd.
No dobra. Pchnij go, zobaczymy.
Przemka?
No.
Może by zaskoczył.
Może by zaskoczył. Pchnij.
Czekaj, trzeba ten, Przemek. A ten.
Sprzęgło.
A działa sprzęgło? A czekaj. A czemu? Czekaj. Czemu ty?
Tylko czekaj, czekaj, czekaj. Przelej go.
Czemu? A...
A, weź zobacz, czy kranik nie ma zamknięty.
Ej, a zobacz, czy działa sprzęgło. Bo jakoś tak jakby nie działało.
No, no właśnie.
To zejdź, Przemek, na chwilę. Zejdź.
A i nie wygania.
W tych komarkach to bez sprzęgła można jeździć.
<laughs>
A jak się później zatrzyma?
Normalnie.
A czego tutaj nie wolno jednej... Czemu tutaj...
Zgaśnie?
On zwolni po prostu i to nawet nogami da radę zatrzymać.
Ej, tutaj nie da się położyć nogi prawej, bo jest ten.
A. Czekaj, Przemek. Pokaż, czy działa sprzęgło.
<laughs>
Ja nie wiem, czy wystarczająco paliwa tam jest.
Przechyl na tą stronę mi Katarynkę.
Czemu Katarynka?
Nie wiem, zobaczymy. No.
Czekaj.
U. Bela.
Ja.
Na jedynkę.
Czekaj.
Luz.
Dwa.
No. A dwójka jest do góry.
Dobra, działa chyba sprzęgło.
Siadaj.
I tylko leciutko gaz.
Tak?
No.
Tyle?
No.
Tylko na razie nie.
Zasyp Przemka.
Za siedzenie.
I musisz leciutko tylko gazu dać, ale nie za mocno.
A puścić sprzęgło?
Puszczaj!
Puść sprzęgło. No, jeszcze raz. Sprzęgło.
No, dobra.
Gazu, gazu, gazu. Nie w samochód. Gazu, gazu. I...
Sprzęgło weź! Weź sprzęgło!
Co już? Masz dosyć?
Czekaj. Pokaż.
Jak wyszło, jakby sto kilometrów przebiegł.
Z górki go odpalmy.
Nie odpalił, już odpalił.
Chodź, Przemek.
No, no dobra, to,
Odejdź.
Brak paliwa.
to, to pchamy.
To jest oznaka brak paliwa.
Trzeba wziąć los. Na luzie.
Cudów.
Czyli nic nie kupujemy.
Co?
Nic nie kupujemy.
Daj.
Ja bym kupił.
Pewnie zalana świeca, wiesz? Tutaj jest.
No.
Świca, świca zalana i
Miałem tutaj klucza, szukać klucza.
No wiem, że coś kupujemy.
wracają.
Klucza jest lepszy. Dobra, iskra jest, nie?
No.
Jakiś tam dźwięk będzie sobie dawał, bo pchany jest.
No bo to pracuje, nie?
Ale jak czuć od razu, nie? Zapach.
No fajny zapach, mi się te zapachy podobają. Fajny zapach jest zwietrzałej benzyny. Chłopaki, nie odpali, nie pchajcie go. Nie pchajcie go, bo nie odpali. Musiłby być klucz do zobaczyć, czy jest iskra w ogóle.
To klucza w tamtym mam, nie w tym. To tamten był do jeżdżenia.
Ale się zmęczyłem.
Jeszcze jakbyś chciał pchnąć, to tego pomarańczowego. Byście mieli wszystkie zaliczone. A tego przytam mogę tego, nie kładź go tak, bo on nie ma tutaj tego.
No to pchamy. Ma stopkę.
Czekaj.
Jakąś leżącą.
Szymek!
<laughs>
I zakręć mu pa paliwo, bo widzę, że paliwa ma nakapane w tym. Widzisz? Paliwo mu zakręć, bo ma nakapane tam.
Gdzie?
No tam jest kranik po drugiej stronie, gdzie?
Tu?
No, no tak, tu.
O tak.
Ale leci.
O tak, Mateusz, musi być. Żeś tak przykręcił. O. Tak.
Oprze się? Nie oprze się. Wujek, bo on się nie otwiera, tylko niszczy tą tą.
To wiesz, weź w drugą stronę tutaj na tym.
Co, już? Żebyś ty wiedział, jak ja pchałem, jak miałem tyle lat, co ty, to tymi komarkami myśmy pchali, w jedną stronę jechali. Yy...
Wy na prostej drodze?
Co?
Pchaliście?
Nie, jak się zepsuł. Jak jechał, to jechał. Jak się zepsuł, to było pchane do domu, nie?
Stopy.
Ale to na tym, na... Sprzęgło.
Zobaczymy jeszcze tego pomarańczowego. Jak już jesteśmy, to patrzymy wszystko. Co?
To jest raczej czerwony.
Da, dawaj Przemek, wyciągaj.
To...
Pomarańczowy. Ja tutaj zrobię porządek. O.
Dobra, to pomarańczowy będzie się nazywał.
Weźmiemy to, kołeczka.
Tutaj?
Najgorszy to ten.
Słuchaj, do tyłu.
W rączce siedzi.
Przy okazji można